Nie będę przedłużał, zastanawiam się nad powrotem do Minecrafta. Nie mam pojęcia, czy w ogóle wracać do tego, czy wracać na serwery, czy po prostu wrócić z serią ze znajomymi jakąś na modach. Nie wiem, piszcie w komentarzach, łapkujcie. Myślę 50 łapek w górę i mógłbym na to przystać, że po prostu pokazalibyście, że jesteście aktywni i chcecie tego Minecrafta. Amnezji nie będę zamykał, amnezję też będę nagrywał. Ale myślę po prostu, że ten Minecraft no, jest częścią mojego kanału i nie mogę go tak porzucić. Więc jak będzie duża aktywność, to naprawdę wrócę do niego. A jeszcze zobaczymy, co po prostu zrobimy, czy jakiś serwer, czy coś. Nie wiem. Mam jeszcze do Was niespodziankę, ale jeszcze jej nie zdradzę. Ma to trochę po części ułatwić Wam grę. Nie w legalny sposób, ale ułatwi Wam grę. Ale to jeszcze zobaczę naprawdę, jak wrócę na serwery, jak ten poziom się zmienił. Jeśli nadal biegają dzieci, które obrażają wszystkich, free killi innych, to naprawdę nie będę wracał na serwery i opublikuję coś, co zmieni trochę waszą rozgrywkę. Pewnie większość się domyśla, ale musicie mnie zmotywować. Także myślę, że widzimy się w następnym odcinku Amnezji, a jeśli nie, to w następnym odcinku Minecrafta, ale to jeszcze wam zdradzę, nie będę sam. Ogarniemy jakąś ekipę, myślę, pogramy. A jeszcze Kruszynka tam zarzuciła fajnym pomysłem, więc może go też zrealizujemy. Czy coś jeszcze? Chyba nic, także motywujcie, fapkujcie w łapki w górę i myślę, że Minecraft wróci. Przepraszam, jeśli nagranie klatkowało, testuję ustawienie OBS-a, chcę tym głównie nagrywać, ale nie wiem, czy to coś się nada. Także dzięki, do zobaczenia.